Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, jeśli zginę, będę grać w Granny. Granny um, nie grałam za dużo, kiedyś w to grałam, teraz już za bardzo się boję. Um, no i co? No to mogę iść na pierwszy parkour, nie wiem, co mam robić. No, zginę, gram w Granny, więc idziemy na pierwszy parkour. Dobra, jestem na pierwszym parkurze i... Mm, dobra. To dziwny ten parkour. No nie, nie szukanie klucza. Nie, to nie jest szukanie klucza, to jest coś... No, nie, nie, nie wiem co. No dobra. Tutaj zrobię sobie szybko skróta. No bo mi się nie chce. Wy to widzieliście. Dobra, wiecie co? Ja no, no idę na Granny, bo na Granny, bo co innego mogę robić. Dobra, jestem. I wciskam play. I wejdę sobie na easy, bo się boję. Więc yy, no, no, idziemy. Dobra, ja się zaraz zesram. Ja się zaraz zesram po prostu. Więc idziemy. Dzień pierwszy. Boję się. Koszmarnie się boję. Dobrze. Więc sobie szybko sprawdzamy te szafeczki tutaj, chociaż nic i tak chyba nie będzie. W tych początkowych zazwyczaj nic nie ma. Idziemy. Słuchajcie, ja pójdę sobie tutaj do tego Tediego. Więc idę. Pewnie mówicie, że kiedyś w to grałam, bo jestem no taka, no po prostu, no po prostu, że tak fajnie idę, tak na spokojnie, szybko, ale ja się tak koszmarnie boję. Tutaj w sumie wzięłam Tediego i ona przyszła. Nie, ja cię tu nie chcę. Pójdź sobie. Ja tego nie chcę. Nie, po co? Dobra, słuchajcie, się boję. Mm. Jak ona w sumie pójdzie, czyli za nie wiem ile. Powinna gdzieś być teraz w tym pokoju. Zaraz pójdę do garażu. Boję się, że ona tu poszła chyba.
Poszła. Bo ja chyba to spaliłam. Dobra, słuchajcie, ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja mam robić. Kompletnie nie wiem. Dobra. Szybko idę na dwór. Chyba to jest dwór. Nie mam zielonego pojęcia. Szybko wchodzę. Mamy to. Co to jest? To jest remote control. Nie wiem, do czego to. Nie mam w ogóle pojęcia. Dobra, rzucę to sobie. To było głupie chyba. Idziemy. Jestem obsrana. Nie wiem, co mam robić. Pójdziemy sobie, nie wiem, do tej skrzyni. O nie, o nie. Szybko do skrzyni. Skrzyni. Ona tu chyba przyjdzie, bo ten dzwoneczek zadzwonił. O nie, po co jej ten dzwoneczek? Kurczę. Jestem obsrana. Ona tu zaraz przyjdzie. Przyszła, przyszła. Nie, ja się boję. Boję się. Mm. Halo, Granny. Nie, co ja? Ej, zacięłam się, zacięłam się, zacięłam się szybko. Zacięłam się. Nie. Zacięła mi się i ona przyszła i mnie zabiła. Jak się odcięłam, to no już było za późno. Dobra, jestem kompletnie obsrana, nie wiem, co robić. A na dodatek, no boję się. Dobra, no i co, że gram na easy? Ja się kompletnie tego boję. Dobra, dziwne, że to jest otwarte, bo oglądałam u kogoś, że to zawsze drugiej nocy jest zamknięte. Dobra, wejdźmy sobie tutaj i szybko sobie. Dobra, ona tu chyba przyjdzie tu. Nie wiem, co ja mam robić. Dobra, schowam się tutaj, bo w sumie tutaj ona mnie raczej nie zaatakuje. Albo zobaczymy sobie ją tutaj. Zobaczymy sobie, czy ona tu przyjdzie, bo ja nie wiem. Ona teraz jest zdezorientowana. W sumie nie wie, co ma robić. Boję się, że tu spadnę. Dobra, nie. Tutaj pójdę.
Nie. Ja to chyba zwaliłam. Nie wiem. Przyszło. Nie. Jestem... Zacięło się. Super, super po prostu. Dobra. Fajnie. Dobra, mamy dzień trzeci, moi drodzy. Zobaczmy sobie tą cutscenkę. Jeszcze sobie chyba jeszcze zagramy. I reklama. Jest po reklamie. Dzień trzeci. Totalnie w ogóle nie wiem, co ja mam robić. Ona postawiła, moi drodzy, pułapkę. Pułapkę postawiła. Fajnie wiedzieć. Dobra. Chyba to jest też nie wiem. Nie pamiętam, ja coś oglądałam na ten temat. Dobra, słuchajcie. Tam jest coś z pająkiem, czy coś takiego. Ale nie wiem, gdzie to jest. W sumie ja nie wiem, czy ten pająk tam nadal jest. Chyba nie, bo to jest już dawna, stara wersja gra, Granny, Granny. Więc w sumie nie wiem. Dobra, żeby ona tu sobie przyszła, a ja pójdę tam. Ona tu przyjdzie chyba teraz. Przyszła. O, siemka. Sorry, że ogólnie nie gram z dźwiękami. Ale jest, jestem totalnie obsrana w ogóle tym dźwiękiem. Dobra. Jak ona wystawiła tą pułapkę? Wy to widzieli... Wy, wy to widzieliście? Ja się boję. Jestem obs obsrana. Sobie jeszcze trochę. Ona mnie chyba nie zaatakuje. Wy to widzieliście? Dobra. Zwał dostałam.
To by było na tyle dzisiejszego odcinka. Jestem obsrana, więc przenosimy się na BlockStarPlanet. Więc jestem strasznie, a to strasznie obsrana i no... Yy, I nie wiem, czy kiedyś jeszcze nagram tą grę Granny, bo jestem totalnie obsrana. Może, może jakiś tam funny moment, coś takiego z moich po prostu normalnych tych, no <laughs> wiecie o co chodzi, no funny moment z tych nie nagrywek, gdzie nie nagrywałam. I jestem totalnie, totalnie obsrana, bo jakby ja, ja nie przyszłam z wami jednego dnia, czwartego, ponieważ zapomniałam to nagrać, a nie mogłam już cofnąć sobie dnia, więc muzyczką już przeszłam z wami ten piąty dzień. Oczywiście zginęłam od razu, bo zapomniałam wejść tam do jakby tej klatki i no i po prostu no nie udało mi się no przejść Granny, no w sumie ja i przechodzenie Granny nie sądzę, aby to się... Ale może, może kiedyś spróbujemy na tym najłatwiejszym trybie bez, bez Granny. Może by się udało, ale na razie nie będziemy próbować. Możecie w sumie dać suba i łapkę w górę. Yy, chcę wbić piętnaście subskrypcji, a na tyle może będzie jakiś specjal po prostu.
No więc, a jeszcze jedno info, info, bo jak wiecie, ja wstawiam odcinki co tydzień, a w sumie fajnie by było tak oglądać mnie codziennie. I tak, kiedy się zaopatrzę w mikrofon, no po prostu mm, będę mogła po prostu, no jakby nagrywać co dwa dni, coś takiego, bo w sumie mogę nagrywać codziennie, tylko ja wiecie, czasami naprawdę nie mam czasu i czasami naprawdę odcinek się nie pojawi nawet co tydzień. Będę starała się regularnie wrzucać odcinki co tydzień lub co jeden dzień, po prostu codziennie. Albo no tak co trzy dni też by się zdarzyło czasami. No po prostu różnie będę wrzucać te odcinki o różnych godzinach. Najczęściej będzie to siedemnasta, osiemnasta, coś około szesnastej, bo o piętnastej pięć kończę lekcję. No, więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i koniecznie napiszcie w komentarzu, co ile chcecie odcinki. Ja chętnie skorzystam z tych propozycji. Jeśli ktoś już napisał waszą propozycję, polubcie ten komentarz. I no, no i to już naprawdę będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i papatki!